Przyciski funkcyjne oraz ich omówienie. Poniżej ekranu znajdziemy przyciski funkcyjne. Odpowiadają one wyświetlanym funkcjom na wyświetlaczu powyżej, a ich właściwości różnią się w zależności od bieżącego stanu telefonu. Omówmy pokrótce podstawowe warianty tych przycisków. Pamiętaj, że wyświetlane funkcje, przypisane do omawianych klawiszy, różnią się w zależności od ustawień Twojego administratora. W stanie bezczynności pojawią się następujące funkcje. Powtórz. Wyświetla listę numerów, do których dzwoniłeś wcześniej, umożliwiając Ci sprawne, ponowne nawiązanie połączenia. Status. Pozwala na podgląd dodatkowych, aktywnych funkcji, przekierowań czy trybów oraz umożliwia podejrzenie ich szczegółów, a także daje Ci możliwość ich wyłączenia. Funkcje. Wyświetla przewijaną listę dostępnych funkcji i ustawień użytkownika. W trakcie, gdy Twój telefon dzwoni, pojawią się następujące funkcje. Odbierz. Odbiera przychodzące połączenie. Do poczty. Przekierowuje dzwoniącego do Twojej poczty głosowej oraz umożliwia mu pozostawienie nagrania głosowego. Ignoruj. Wycisza dzwonek dla bieżącego połączenia. Połączenie będzie sygnalizowane poprzez diodę, dopóki nie zostanie odebrane lub nie zostanie przekierowane do poczty głosowej. Rozłącz. Odrzuca połączenie od osoby dzwoniącej. Po odrzuceniu połączenia, osoba ta słyszy sygnał zajętości lub zostaje przekierowana do poczty głosowej. W zależności od ustawień Twojego administratora. W trakcie, gdy chcesz nawiązać połączenie z numerem wewnętrznym, pojawią się następujące funkcje. Oddzwoń. W przypadku braku odebrania połączenia, system wykona połączenie automatycznie, gdy tylko zauważy, iż użytkownik jest dostępny. Rozłącz. Następuje rozłączenie bez przejścia do poczty głosowej. Z racji aktywowanej wcześniej omawianej funkcji oddzwoń, po dowolnej czynności ze strony osoby, z którą chciałeś się połączyć, aparat automatycznie wykonuje połączenie. Aby uniknąć sytuacji, w której oddzwaniasz do osoby, kiedy nie ma cię w miejscu pracy, system najpierw dzwoni na telefon dzwoniący, a po potwierdzeniu twojej obecności, ponownie wykonuje połączenie. Podczas aktywnego połączenia pojawią się następujące funkcje. Zawieś. Zawiesza Twoje połączenie do momentu odwieszenia, przekazania lub rozłączenia. Konferencja. Zawiesza bieżące połączenie oraz pozwala na dołączenie dodatkowych osób do rozmowy. Przekaż. Zawiesza bieżące połączenie oraz pozwala na przełączenie rozmowy do innego użytkownika. Rozłącz. Następuje rozłączenie bez przejścia do poczty głosowej. Aby dowiedzieć się więcej na temat działania telefonu, a także działania jego funkcjonalności, obejrzyj inne nasze materiały lub też skontaktuj się ze swoim administratorem.